Cześć! Czy takie małe urządzonko YoloBox Pro jest czymś sensownym? Uważam, że jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ale ma kilka poważnych jeszcze błędów i braków. Zapraszam do obejrzenia mojego filmu. Od razu wyjaśnienie, dostałem to urządzenie z YoloLiv za darmo, nie mogę go sprzedać, ale bardzo się cieszę, bo będzie wykorzystywany na inżynierii multimediów na U J D w Częstochowie, ponieważ jest bardzo fajnym rozwiązaniem, bardzo elastycznym, bardzo dającym dużo możliwości, a stosunkowo łatwym w obsłudze. Ma oczywiście też swoje błędy i wady, o których Wam powiem stosunkowo niedługo. Praktycznie cały ten film zrealizowany jest przy użyciu właśnie tego urządzenia. Podpięte jest kilka kamer, Sony A sześć tysięcy pięćset, które widzicie tutaj, Sony A pięć tysięcy, które widzicie tutaj, a tutaj jest kamerka Logitecha C dziewięćset dwadzieścia, który jest podpięty przez pięciometrowej długości kabel, przedłużacz kabla U S B. Także to jest bardzo ciekawe, że to, że tak powiem, daje radę. Jednocześnie wyjście z tego urządzenia nagrywam właśnie na komputer, żebyście mogli też zobaczyć, co się dzieje tutaj na tym wyświetlaczu, jak to wygląda z punktu widzenia operatora. No i od razu porównajmy sobie obraz bezpośrednio z kamery, gdzie mamy tutaj cztery K sto megabitów na sekundę i obraz, który jest wysłany dokładnie z tej samej kamery w tym samym momencie kablem H D M I podpiętym na pierwsze wyjście i zapisany w YoloBoxie. W nowej aktualizacji, którą niedawno wgrałem, szybkość zapisu wynosi nawet do pięćdziesięciu megabitów na sekundę. To i tak jest o połowę mniej, no i rozdzielczość jest cztery razy mniejsza niż tutaj. Więc obstawiam, że ta róż-, różnica na montażu będzie na pewno widoczna, ale dajcie mi znać, czy u Was, na tym, na czym oglądacie w tym momencie ten film, czy ta różnica jest zauważalna? Ze względu na to, jakiego rodzaju to jest urządzenie, czyli urządzenie, które bazuje na software'ze, czyli bardzo dużo rzeczy można naprawić, dodać, ale też zepsuć za pomocą nowej aktualizacji. Ważne jest to, żebyśmy wiedzieli, jaka jest wersja oprogramowania. Tutaj obecnie ja działam na wersji software'u jeden siedem zero, a firmware jest jeden cztery zero. Przechodząc od razu do zalet i wad oraz rzeczy neutralnych dotyczących tego urządzenia. Pierwsza rzecz, która no, na pierwszy rzut oka się nam tutaj rzuca, jest to, że jest to urządzenie, jako bardzo duża zaleta, jest po prostu tutaj wszystko w jednym. Mamy wyświetlacz, mamy trzy wejścia H D M I, wejście U S B, tak jak mówiłem, do tej kamerki tutaj, e, tutaj do tego gniazda jest podpięta kamerka pięć metrów, kablem jest to przedłużone i to naprawdę bardzo fajnie działa, nie ma z tym problemów. Em, mamy wejście tutaj także R J czterdzieści pięć, za pomocą którego możemy podpiąć go do internetu. Wejście H D M I, czy, przepraszam, wyjście H D M I, za pomocą którego możemy wysłać obraz. To, co widzimy tutaj na tym wyświetlaczu, czyli sobie powiększyć po prostu ten wyświetlacz, dzięki czemu właśnie mam możliwość przebijania na ujęcia z tego tabletu, ale możemy także wykorzystywać go do wysyłania programu tylko i wyłącznie. Mamy dwa wejścia U S B C, za pomocą którego jednego możemy podpiąć tylko i wyłącznie zasilanie, a za pomocą drugiego możemy na przykład podobno wykorzystywać to jako kamerkę internetową. Mi tego się jeszcze nie udało zrobić. Mamy także wyjście słuchawkowe oraz dwa wejścia, za pomocą których możemy podać dźwięk do tego urządzenia. Jedno z nich jest wejściem liniowym, za pomocą którego mnie teraz słyszycie, bo mikrofon, który mam tutaj, podpięty przez właśnie nadajnik Wireless, y, Rode Wireless Go dwa. Odbiornik jest właśnie podpięty do tego wejścia i jest to wejście stereo. Wejście mikrofonowe jest wejściem mono.
Fajne jest to, że na tym wejściu właśnie, na wejściach audio, czy to właśnie na tych tutaj osobnych, czy tym audio, które możecie na przykład z kamery wykorzystywać, jest bramka szumów. W tym przypadku ona się nie włącza, ponieważ sygnał jest dość mocny. Jeżeli przepnę się teraz z tym mikrofonem bezpośrednio do urządzenia, to usłyszycie właśnie różnicę pomiędzy tym, jak brzmi właśnie za pomocą tego wejścia liniowego oraz wejścia mikrofonowego i usłyszycie też działanie właśnie tej bramki szumów. Jest tutaj względnie głośno, ponieważ to urządzenie teoretycznie hałasuje, natomiast ono jest tutaj niesłyszalne. Tu mi hałasuje laptop, który nagrywa obraz właśnie z tego wyjścia H D M I. Mamy dwa, dwie lampy, które też troszkę hałasują i to słychać po prostu w tle. I ta bramka szumów powoduje, że właśnie nam wycina te dźwięki. I teraz jak ja przestanę mówić, to słyszycie, że trochę szumu jest i nagle się robi tak bardzo, bardzo cicho. To jest fajne, jeżeli właśnie na przykład mamy podkład muzyczny, który możemy też tutaj włączyć i wykorzystywać. Natomiast, yy, natomiast jest to takie trochę nienaturalne czasami. Minusem jest to, o którym powiem później, że nie da się tym, tym regulować. Kolejną ważną zaletą tego urządzenia jest to, że mamy także możliwość wprowadzenia tutaj karty S D, na której w tym momencie zapisuję i obraz, tak jak mówię, który oglądacie w większości tego, chyba że zaznaczam inaczej na ekranie, jest widoczny właśnie z tego urządzenia, jak to, jak to zostało nagrane tutaj. Więc mamy możliwość tutaj podpięcia, wsadzenia karty S D oraz karty SIM, ponieważ to urządzenie jednocześnie, przez to, że jest właśnie na Androidzie, to jest po prostu taki duży telefon, tablet, jak nawet powiedziałem już raz, że możemy to po prostu podpiąć, włożyć kartę SIM i nadawać bezpośrednio z tego urządzenia. Bardzo fajna sprawa. W przypadku samego unboxingu będzie bardzo szybki, bardzo prosty. Mi się bardzo podoba, że jest podwójne pudełko. Bardzo proste, no ale z drugiej strony kto patrzy na pudełko? Tak jak mówię, to jest rzecz, która ma przewidzieć, prze, przetrzymać tylko czas transportu, więc bardzo fajnie. Kolejnym nice touchem, że tak powiem, jest to, że jest dana folia ochronna na, na ten ekran i nie jest ona nałożona. I teraz ktoś pomyśli, no mogli to założyć w fabryce. Tak, tylko że ludzie potrafią z telewizorów zdejmować specjalne folie, które tam muszą być, próbują je zdzierać, bo myślą, że to jest folia ochronna transportowa. Więc tu wiemy na pewno, że to jest dodatkowa folia, którą możemy sobie nałożyć. Malutkim minusem jest to, że nie ma ściereczek z mikrofibry do odtłuszczania i czyszczenia tego ekranu przed aplikacją właśnie tej, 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 tego, tego szkiełka, tej folii. Przejdźmy teraz do rzeczy neutralnych. Tak jak mówiłem, to wygląda jak tablet, taki trochę przerośnięty, bo jest y, troszkę gruby. Mi się osobiście ten y, form factor podoba. W pudełku także dostajemy odpowiednią y, głowicę, za pomocą którego możemy to zamocować na przykład na jakimś urządzeniu, na jakiejś zimnej stopce. Włącznik, który jest tutaj obecny, działa bardzo delikatnie, ale słychać wyraźny klik. Raczej nie ma możliwości, że wyłączycie przypadkiem to urządzenie. Ciekaw jestem, czy się dalej nagrywa, bo na przykład w momencie wyłączenia tego ekran robi się czarny, nie wysyła sygnału H D M I, ale nie wiem, czy na przykład zapisuje dalej. Teraz sprawdzimy.
No, niby zapisuję, więc chyba wszystko widzieliśmy. W samym urządzeniu jest wentylator. Są ma-, mała kratka wentylacyjna po tej stronie i po tej stronie. Urządzenie się grzeje. Wentylator jest słyszalny, ale nie powiedziałbym, że to jest coś, czym należałoby się jakoś szczególnie martwić podczas użytkowania tego urządzenia. Dla ciekawych, na ile wystarcza ta dziesięcioamperowo-godzinowa bateria, która znajduje się w tym urządzeniu, po podpięciu kamerki na U S B byłem w stanie streamować i zapisywać jednocześnie na kartę, e, przy maksymalnej jasności ekranu przez ponad trzy godziny. No dobra, to teraz minusy. Tak, minusy są i według mnie niestety niektóre minusy dyskwalifikują to urządzenie właśnie jako rozwiązanie profesjonalne, ale absolutnie nie uważam, że to jest właśnie dla profesjonalistów. Dla amatorów ja jestem bardzo zadowolony z tego urządzenia. Natomiast, y, jakie są minusy? Pierwszym z nich nie ma polskiej strefy czasowej. Warszawy na przykład nie ma w tych strefach czasowych, które tam, y, są wylistowane przy instalacji. No myślę, że to można po prostu dodać, będzie łatwiej. Kolejną rzeczą, którą znalazłem, jest brak możliwości regulacji parametrów kamerki, która jest tam, y, na przykład zamontowana i podpięta do tego urządzenia. W kamerach mamy możliwość tam regulacji różnych parametrów i innych rzeczy, a tutaj widzicie, że jest po prostu jeden wielki przepał na mojej twarzy, no i jest po prostu to, mm, trochę kiepskie. Kolejną rzeczą jest to, że jeżeli mamy tutaj właśnie ten wyświetlacz, mamy możliwość wyświetlenia go na pełnym ekranie, no i jeżeli byśmy w tym momencie chcieli, popatrzcie, mamy tutaj ten, e, wskaźnik, e, poziomu, m, głośności w górnym lewym rogu, mm, przełączymy sobie tutaj, powiedzmy, żebyście też widzieli na tym, mm, to mamy ten wskaźnik wysterowania, e, dźwięku, więc jest fajnie, ale jeżeli na przykład wejdę i chcę na przykład coś zmienić w tym audio, no to mamy duży wyświetlacz, mamy możliwość tutaj regulacji różnych rzeczy, ale nie widzę, co reguluję. Więc to jest taki minus, że muszę dopiero przejść z tego trybu pełnoekranowego do mniejszego, e, i tutaj sobie to robić. Gdy już jesteśmy tutaj przy tym audio, to teraz kolejne dwie rzeczy. Tak jak mówiłem, nie ma możliwości regulacji nigdzie tej bramki szumów, którą, em, o której właśnie mówiłem, że ona sobie tutaj jest i działa. To jest moim zdaniem taki, e, minus. Widzimy, że mamy możliwość tutaj ustawienia, em, czułości tego wejścia. Możemy ustawiać też delay poszczególnych wejść, możemy wybrać, czy to, em, wi-, audio ma śledzić, iść, podążać za wideo, czy nie. Możemy włączać, wyłączać poszczególne, e, źródła dźwięku, natomiast nie mamy możliwości ustawienia, e, ani, mm, nie mamy możliwości ustawienia ani kompresji, bo nie ma w ogóle kompresji, ani nie mamy sterowania właśnie nad tą bramką szumów. szumów. Kolejnym minusem, który zauważyłem w przypadku użytkowania tego urządzenia, jest to, że mamy wejście słuchawkowe, możemy podpiąć słuchawki, możemy się odsłuchiwać. Oczywiście jest to opóźnienie, bo audio to wszystko już w ramach urządzenia jest od razu synchronizowane. Nie wiem jak, ale działa to naprawdę fajnie, więc nie musimy potrzeb- nie musiałem nic zmieniać tutaj tego delaya, ale niestety właśnie to wyjście słuchawkowe nie mam żadnej regulacji wzmocnienia. To też jest minus w zależności, gdzie pracujemy, na jakich słuchawkach mogłoby się to przydać. Natomiast tak jak mówiłem, te rzeczy, o których tu mówię, one w większości przypadków mogą być rozwiązane za pomocą aktualizacji. Dam znać YoloLivowi na temat tego właśnie, jakie znalazłem tutaj minusy i być może to naprawią w którejś kolejnej którejś kolejnej aktualizacji. Pewnym minusem, powiedziałbym właśnie w zastosowaniach tych profesjonalnych jest to, że jak się przyjrzycie na tym wyświetlaczu tutaj, z tej kamery u góry, to zwróćcie uwagę, że obraz z tych podglądów, z tych kamer, on się tnie. Prawdopodobnie wynika to z tego, że to jest rozwiązanie sprzętowe i procesor prawdopodobnie no, nie jest w stanie, że tak powiem, wydolić, żeby nam ładnie wszystko płynnie tutaj pracowało. Więc na miniaturze ten obraz nam się tnie. Oczywiście na live'ie, na tym, tej transmisji tego już po prostu nie ma. Ale należy o tym po prostu pamiętać, że takie coś jest i no, wadą jest to, że po prostu nie jesteśmy w stanie debugować. Jeżeli nam tnie kamera i przełączamy się na inny obraz, to nie jesteśmy w stanie stwierdzić, czy to na pewno jest wina kamery, czy na przykład no, po prostu nam wtedy tnie, bo, bo tnie samo urządzenie. I na koniec takie czepialstwo się. Jedno, jeżeli urządzenie wyłączymy i ładujemy, to ten wskaźnik naładowania jest totalnie nieczytelny przy wyłączonym urządzeniu. I ostatnia rzecz, to jest to, czego najbardziej się obawiałem po tym urządzeniu. To jest software'owe rozwiązanie, gdzie hardware jest zrobiony tutaj, ale nie jest mm, oprogramowanie pisane bardzo dokładnie i na przykład to jest po prostu Android, który został zaadoptowany właśnie do działania jako urządzenie do transmisji. Przez to, że jest software'owe, ma dużą zaletę. Bardzo dużo rzeczy można tam zmienić, uaktualnić, poprawić, dodać. Natomiast wadą jest to, że no software'owo pewne rzeczy się po prostu czasami będą przycinały, zacinały. I przy pierwszym dosłownie uruchomieniu zdarzyło mi się właśnie to, że mi się przywiesiło coś i musiałem zrestartować to urządzenie, ale później nie miałem problemu absolutnie żadnego właśnie z użytkowaniem tego urządzenia. Ok, to zobaczmy, co to urządzenie potrafi. Jestem w tym momencie w trybie monitora, ponieważ w momencie, gdybym z niego wyszedł, to nie jestem w stanie, jak na przykład tutaj nacisnę, on chce tutaj zakończyć to nagrywanie. No ja tego nie chcę robić, bo chcę Wam pokazać, tak jak mówiłem, utrzymujemy to, że to nagrywamy. Natomiast w przebitkach Wam pokażę, jak to wygląda wcześniej. Mamy biały ekran, na którym możemy wybrać, że albo transmitujemy, albo właśnie wchodzimy w tym, ten tryb monitora, który widzimy tutaj. I tak się nam to odtwarza w tym momencie. Mamy tutaj wskaźnik wysterowania, tu mamy rozdzielczość, która w momencie nagrywania czy transmisji, to jest też moim zdaniem trochę minus, no po co ona tutaj w ogóle jest, zabiera nam miejsce, zasłania nam pewne rzeczy, jeżeli my i tak nie jesteśmy w stanie tego po prostu zmienić podczas nagrywania bądź streamowania. Więc moim zdaniem to jest do wyrzucenia. Nie. Kolejną rzeczą, tutaj ten podgląd, to jest właśnie podgląd programu, możemy sobie go powiększyć, więc widzimy tutaj potem na całym ekranie, jak to wszystko mm, wygląda. Bardzo fajna sprawa. Tu na dole mamy urządzenia. Działa to tak, że jeżeli podepniemy jakieś urządzenie, na przykład podepniemy kamerkę U S B, podepnę ją z powrotem, to ona się tutaj automatycznie e, zaraz przemieli i pojawi i możemy ją wykorzystywać. Przełączanie może być właśnie na zasadzie takiej, że e, używamy tutaj, że tak powiem, paluchem, mm, przełączamy i dotykamy i nam się obraz przełącza, ale w ustawieniach możemy to zmienić, że musi być dwa razy kliknięcie. Kolejną rzeczą jest to, co widzicie tutaj u góry. Mamy tutaj nagrywanie, że jest recording osiemnaście minut. To nie jest tylko osiemnaście minut, bo miałem trzy razy, bo się pomyliłem. E, więc to było, to było dłużej. E, mamy tutaj czas nagrywania, tu w razie czego pojawi Wam się czas e, i parametry samego streamu. E, tak jak mówię, podgląd, tutaj te ustawienia, tu możemy dodać e, źródło wideo. Jak widzimy, wszystkie H D M I i U S B są. Ich nie dodajecie, one po prostu automatycznie się pojawiają. Nie ma możliwości dodania sobie, jeżeli nie macie nic podpiętego. Macie możliwość podpięcia i na przykład wybrania czegoś z karty S D, czyli to coś, co zostało nagrane wcześniej, jestem w stanie sobie tutaj wybrać w tym momencie i mam możliwość później tego odtworzenia, tak? Jeżeli kliknę, to mi po prostu w tym momencie pokazuje to, co było i pewnie gadam sobie dwa razy. Albo i nie, bo mogłem wyłączyć, już nie pamiętam, jak to było skonfigurowane. Możemy to sobie sprawdzić tutaj zaraz, jak przejdziemy. Przechodzimy do e, dźwięku e, i możemy zobaczyć tutaj U S B, przepraszam, S D card video jest off, więc prawdopodobnie nie powinno być to słyszalne. Nie mam słuchawek podpiętych, ponieważ po prostu słyszę i byłyby delikatny pogłos tutaj mm, w tym momencie podczas nagrywania. Możemy dodawać tutaj następne źródła. Mamy tutaj, możemy dodać jeszcze jedno wideo, możemy dodać także plik P D F i wykorzystywać go tutaj, więc to jest bardzo fajne do prezentacji. Mamy różne rodzaje multi, jakby wieloźródłowych prezentacji. Mamy Picture in Picture, działa to w ten sposób, że wybieramy najpierw tutaj tło, powiedzmy, albo zróbmy to, że o, to będzie nasze tło, z komputera obraz podpięty i że na przykład ja będę tutaj miał być w tej ramce i teraz wybieramy sobie te ustawienia. Możemy tutaj zmienić ten aspect ratio, na przykład to fajnie działa, bo e, możemy to od razu fajnie zrobić, że będziemy mieli, o, jestem bardziej tutaj jakby wykadrowany, o, dałem done, ale możemy to jeszcze zmienić. Teraz jak wygląda zmiana? Jeżeli mam tutaj Picture in Picture, przytrzymamy to dłużej, damy edytuj, możemy tutaj dać, możemy to po prostu przeskalować, tak? I uwaga, i dajemy to gdzie chcemy, tak? E, powiedzmy, że no niech zostanie to tutaj, możemy to troszkę zmniejszyć, damy done, no i teraz możemy ten Picture in Picture tutaj e, wykorzystać. Działa to bardzo fajnie, bardzo intuicyjnie bym powiedział. E, z następnych rzeczy, które możemy tutaj sobie dodać, o, uwaga, co nie mogę dodać, ciekawe, a przejdźmy tu. Hmm. O, właśnie się dowiedziałem w tym momencie, że mamy możliwość tylko sześciu rzeczy tutaj ustawienia, więc musimy prawdopodobnie coś wyrzucić. No to teraz przytrzymujemy to i dajemy usuń, tak? Wideo nam niepotrzebne, wyrzucamy i dodajemy kolejne źródło. Możemy dać split view, tak? No i teraz dajemy znowuż to, co jest, mi się to podało, to, co jest jakby w tle, czy po lewej stronie. No i powiedzmy, że w tym przypadku damy tutaj podgląd z tego, to co widzieliście na początku. Mamy next, wybieram siebie, daję next i mamy możliwość tutaj ustawienia tego. Ten separator, który tutaj widzicie, możemy go przesuwać, tak? Powiedzmy, że ja tutaj chcę, żeby to urządzonko było ładnie wyeksponowane. Border thickness, czyli tą granicę tutaj możemy sobie regulować grubość. Możemy to zrobić, że wiecie, będzie kozacko, no nie? No i teraz możemy zrobić tak, że po prostu on nam te obrazki będzie zawsze środkował, albo że po prostu to będzie, że ja bym musiał się pojawić tutaj, tak? W tym miejscu muszę się odsunąć, żeby być obok. No i to widzimy, że tak to działa i mamy do wykorzystania teraz kolejne, kolejne, kolejne wejście, tak? Wygląda to moim zdaniem bardzo, bardzo ciekawie. Dobrze, dodajemy kolejne źródło side by side, czyli po prostu mamy dwa wideo. To, które jest po lewej, no zróbmy, że na przykład to będzie po lewej, to będzie po prawej.
I mamy po prostu spacing i możemy tutaj dodać sobie tło. Ja nie mam tutaj żadnego tła, tylko te, które są po prostu na tym urządzeniu. I możemy właśnie wykorzystywać takie, takie rzeczy, taki side by side. Tutaj, tak jak widzicie, w tym momencie mamy pięknie jedno obok drugiego pełny, pełny obraz, tak? Kolejną rzeczą, którą możemy też wybrać, jest taki newsowy layout. No, dajmy znowu, że na przykład newsem naszym będzie to, to będę ja dodatkowy. OK. No i teraz widzimy, że możemy zmienić tą transparencję, dać done i na przykład mamy ten układzik newsowy, czyli tam jeszcze na przykład może być belka, ponieważ możemy tekst też dołożyć, który nam gdzieś tam na dole będzie jeździł w samym tym urządzeniu. <laughs> Bardzo fajna sprawa. I ostatnie rozwiązanie to jest triple, czyli możemy zrobić, że powiedzmy damy to pierwsze, to drugie i ja się zrobię tutaj trzeci. No i mamy tutaj ponownie kolor tła, grubość tej ramki, no i to czy ma być to centrowane, czy nie. No i widzimy, że możemy takie coś też wykorzystywać, że na przykład jak mamy trzech rozmówców na każdym wejściu, to możemy to też także sobie fajnie tutaj ustawić. Dobrze, to mamy teraz załatwioną tą lewą część tego urządzenia, no to teraz przechodzimy do prawej. No i tutaj mamy właśnie, tak jak mówię, w tym podglądzie, w tym trybie możemy dodawać różne e, nakładki, które mogą być wykorzystywane. E, mogą być to takie odliczanie, timery, które możemy także e, edytować. Tu ja już sobie wcześniej wrzuciłem, mamy możliwość regulacji, jakie to jest duże, e, przesunięcie duże, to jest bodajże chyba scale powinno gdzieś być. Wydaje mi się, że było. Scale, o właśnie, proszę bardzo, możemy zmieniać tego wielkość, e, przyciemnienie tego tła możemy też regulować i całą masę różnych parametrów możemy zmieniać do naszych e, upodobań. Potem to po prostu włączamy i bach, mamy to odliczanie na przykład na początek transmisji. Jest także możliwość odtwarzania muzyki w tle, którą możemy tutaj sobie wybrać i e, odtwarzać właśnie to, żeby tam gdzieś też sobie jakaś muzyczka leciała. Mamy możliwość e, używania e, nakładek właśnie jakichś grafik, które na przykład mamy w urządzeniu. Mamy możliwość dodawania tak zwanych belek, które tutaj co jakiś czas jakieś się pojawiają dodatkowe. Je możemy konfigurować, zmieniać kolory, to co tam jest napisane i tak dalej. Mamy to odliczanie, możemy dawać overlaye właśnie takie, takie właśnie, no właśnie patrzyłem, co możecie zobaczyć, co nie. Mamy te overlaye właśnie z, ze strony W W W, mamy napisy i możemy dawać także właśnie tutaj takie tickery, takie naklejki, które właśnie na przykład gdzieś będą się pojawiały, to może wyłączmy, że będzie się pojawiało na przykład takie w górnym, górnym którymkolwiek rogu, bo to też możemy sobie zmienić. Co to jest? Może być na przykład też belka, jak widzicie, bardzo dużo czasu poświęciłem, żeby ją tutaj bardzo dobrze uzupełnić. W momencie, gdy, gdy będziemy w trybie nie monitora, tylko właśnie już transmisji, gdzie możemy także zapisywać na karcie, tu nie ma problemu, ale w tym momencie tutaj możemy wejść w ten, w ten w w tą zakładkę, w której mam możliwość streamowania na poszczególne platformy streamingowe, czy to jest YouTube, Facebook. I na przykład w przypadku YouTube'a jest tak, że jak włączymy, to dopiero tam w ustawieniach wybieramy, czy to ma być stream publiczny, niepubliczny, czy prywatny. Więc tu nie ma obawy nad tym, że gdzieś to nam przypadkowo się opublikuje. Jesteśmy w stanie to wszystko zrobić właśnie tutaj przy tych ustawieniach. Następnie mamy tutaj tą zakładkę związaną z dźwiękiem. Mamy możliwość włączenia tego dźwięku całkowitego. Audio follows video to jest właśnie to, że audio podąża za wideo, czyli z tego źródła, z którego mamy obraz w tym momencie. Tu mamy głośność tylko, że tak powiem, na sumie. Mikrofony mamy właśnie, czy poszczególne źródła, mamy głośność oraz ten delay, czyli możemy to przesuwać. Jak widzimy, w przypadku H D M I tego nie ma, ponieważ no, takiej potrzeby tutaj nie ma, ponieważ zakładamy, że właśnie tutaj nie będzie opóźnienia obrazu względem dźwięku w tym przypadku. I tak jak mówiłem, nie ma możliwości sterowania ani bramką, ani kompresorem, nie ma żadnej ekwalizacji, korekcji, ani żadnych z takich rzeczy, więc no, z punktu widzenia profesjonalnego no to może być minus, ale z drugiej strony tak się zastanowiłem, że mm, jeżeli jest profesjonalnie, to często jest jakby osobna deska, która po prostu to wszystko miksuje, wtedy nie wykorzystujemy i tak tego w ATEMie, więc to szczerze mówiąc może nie jest być taki duży minus, z wyjątkiem tego, że może by się przydała możliwość wyłączenia tej bramki szumów. W ramach tego urządzenia możemy także prowadzić bezpośrednio tablicę wyników, którą możemy sobie włączyć, możemy ustawić jej pozycję, pozmieniać nazwy, kolory, wielkości, co nam się żywnie podoba. Bardzo fajna sprawa, to co jest tam ponapisane, na przykład jest first half, możemy to zmienić po prostu i po prostu robić, co nam się żywnie podoba. Bardzo fajna sprawa, możemy też tutaj liczyć czas, właśnie odliczanie tego czasu, czy to będzie odliczanie, czy liczenie do przodu, możemy go zresetować i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo fajna sprawa w ramach właśnie samego, samego urządzenia. Ok, tak jak mówiłem, tu jest też mamy w tym momencie wyszarzoną opcję komentarzy, ponieważ jeżeli mamy to podpięte do Facebooka czy YouTube'a, mamy możliwość tutaj wyświetlania komentarzy z poszczególnych platform oraz wyświetlania ich na ekranie. Po prostu klikamy i nam się pojawia czary magic. Kolejną rzeczą jest to, że mam możliwość automatycznego przełączania pomiędzy tymi źródłami, które tutaj mamy. Wybieramy po prostu, które chcemy wykorzystywać do przełączania. Powiedzmy, że a, no dobra, niech będzie jeszcze to U S B, bo to jest wszystko, co mamy tutaj i wybieramy, że chcemy włączyć, żeby nam to się wszystko samo robiło. Ustawiamy wcześniej, tu jeszcze Wam pokażę, ustawiamy czas, ile na przykład poszczególne rzeczy mają się wyświetlać, czy to ma być zapętlone, czy to ma być prezentacja sekwencyjna, czyli jest jeden, dwa, trzy, cztery, czy na przykład będzie to randomowe. No i teraz możemy to sobie na przykład włączyć i samo będzie przełączało, a ja mogę tutaj pięknie sobie sprawdzić teraz fryzurkę. Rączki mam tutaj i za dziesięć sekund powinno się właśnie to przełączyć. Rączki miałem cały czas przy sobie, więc to jest fajne, jeżeli na przykład macie, że tak powiem, nudną sztukę i może to się samo po prostu przełączać. Bardzo fajna sprawa. Tak jak widzicie, teraz dopiero rękę tutaj przyłożyłem, ale mamy ten auto switching tutaj włączony. I ostatnia rzecz, mamy tutaj ustawienia.
To jest część ustawień, bo ponieważ inne będę musiał to zrealizować w inny sposób, żeby Wam pokazać te ustawienia już z kamery zewnętrznej. Mamy możliwość właśnie tutaj zmiany tego trybu przełączania, że albo klikniemy i nam przełącza, albo mamy podwójne kliknięcie. Mamy tutaj możliwość ustalania tego, co się dzieje z wideo w momencie, kiedy my się na nie przełączymy, a potem wyjdziemy z niego, bo może nam się tam cały czas odtwarzać, może nam się wrócić na pierwszą klatkę i zapauzować, a może po prostu się zapauzować w tym miejscu, w którym jakby wyszliście z tego, z tego nagrania. Jest możliwość zarządzania tym, co jest na karcie pamięci, można usuwać, można ją wyczyścić. Mamy tutaj możliwość wybierania tego, co jest na tym wyjściu U S B, tak? No, przepraszam, na wyjściu H D M I. Jeżeli wybiorę teraz, jak będziecie patrzyli teraz na komputerze, jeżeli przełączę teraz program out, to się pojawi po prostu program, czyli to, co jest na wyjściu, że jeżeli przełączę na przykład na inny kadr, to będzie właśnie ten inny kadr. Teraz pokazujemy właśnie, na wyjściu mamy to, co jest tutaj. Tu jest ustawiamy, co jest na tym U S B C. Są tam ograniczenia, teoretycznie to powinno działać, mi się jeszcze tego nie udało zrobić. Mamy możliwość zmiany sposobu przełączania tych, tego obrazu między poszczególnymi kadrami. Mamy fade, mamy wipe, tak, możemy zmieniać szybkość, tak, możemy to przyspieszyć na przykład. Mamy directional wipe, czyli będzie nam to z jakiegoś tam, z jakiejś strony przejeżdżało. Mamy transition, translation, tak, window slice, simple zoom, no można to zrobić szybciej, bends, cross zoom, squeeze, flip page. Jak widzicie, to ja po prostu klikam i prze-, przełączam się. To jest bardzo fajna sprawa, <laughs> bo to po prostu działa. Dlatego mówię, to jest bardzo fajne, bardzo fajne urządzonko. Dobrze, następne co mamy, video output mode. Nie doczytałem, szczerze mówiąc, co to jest, ale mamy encoding, czyli ma, wybieramy ustawienia tego, jak to ma być zapisywane. Mamy constant bitrate, mamy C Q, V B R, czyli zmienna ilość jakby danych w zależności od tego, jak jest, ile potrzebuje danych, na przykład dany obraz do zapisania. Mamy tutaj bitrate ustawiony pięćdziesiąt megabitów na sekundę, dwadzieścia pięć klatek na sekundę w tym przypadku. No, myślę, że nie mogę tego zmieniać właśnie w momencie, kiedy po prostu realizuję nagranie. Mamy tutaj możliwość też ustawienia, co ile będzie zapisywane wideo na kartę. Możemy wybrać tutaj co dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, sześćdziesiąt albo w sposób ciągły, ale są tam problemy, że będzie, może, możemy stracić to nagranie. Pomimo tego, co tutaj wybierzemy, i tak nagrania są dzielone na trzy, bodajże i pół giga ze względu na limit w partycji FAT trzydzieści dwa. Tak wygląda urządzenie po włączeniu. Jeżeli klikniecie ten plusik w dolnym prawym rogu, to wchodzicie właśnie w ustawienie tego trybu. Ten monitor mode, w którym byłem przed chwilą, jest tutaj, więc wchodzicie i Wam się to wszystko włącza. Te overlaysy, które macie tutaj, były przygotowane wcześniej, one są tu przygotowane.
One są tutaj po prostu zostawione. Dobrze, żeby, żeby używać tego urządzenia w pełni, musicie podpiąć się do internetu. Klikacie w górnym prawym rogu w tego chłoptasia z tym kółkiem zębatym i musicie się podpiąć do sieci Wi-Fi. Network Settings, Wi-Fi i tutaj wyszukujecie sieć, wpisujecie hasła, łączycie się tak jak normalnie na po prostu Androidzie, na telefonie. Tu możecie dodać poszczególne konta, możecie podpiąć się pod konta, możecie ich więcej dodać, nie ma większego problemu. Żeby używać tego urządzenia, też musicie mieć utworzone konto właśnie w systemie YoloLiv. Jest także możliwość obrócenia tego ekranu, żeby mieć go do góry nogami. Jeżeli na przykład byście chcieli, żeby wejścia H D M I były po drugiej stronie, to wykorzystujecie tą opcję tutaj na dole po lewej stronie Screen Rotate. Ok, gdy macie internet, wracacie do tego menu głównego i możecie właśnie tutaj, widzicie, są jakieś tam moje testowe streamy wykonane, one zapisane są tutaj. Możemy zastosować następny test trzy, done, create. Ok, w tym miejscu mamy właśnie do wyboru y, możliwość wybierania tych utworzonych y, transmisji. Jak widzicie, mamy tutaj tą opcję z tym y, ProperSound, y, który y, możemy tutaj włączyć. Dopiero w tym momencie wybieramy, czy to ma być publiczny, niepubliczny, czy y, prywatny. Y, wybieramy tutaj w tym, w tym przypadku y, niepubliczny. Wejdźmy sobie w ustawienia. E, Przejdźmy do Encoding Settings i teraz uwaga, w momencie, kiedy jesteśmy w tym trybie transmisji, mamy maksymalną prędkość, maksymalny bitrate na poziomie ośmiu megabitów. No, jest to już taki problem, ponieważ urządzenie może robić, przygotować tylko jeden stream z jedną prędkością, dlatego po prostu jest zawsze to ta będzie ta, ta gorsza. Odpalmy nagrywanie. Odpalmy transmisję. No i w tym momencie na moim kanale się pojawił, pojawiła transmisja. I teraz jak widzicie, mamy tutaj prędkość wysyłania, ilość klatek na sekundę, zgubionych klatek, no i od jakiego czasu jesteśmy live i jak długo nagrywamy. Znalazłem pewnego buga też, bo widzę pewną rozbieżność pomiędzy tą prędkością wysyłania, a tą, co jest pokazywana tutaj. Nie wiem, skąd ona się bierze, tu pokazuje prawidłowo, a tutaj to nam dość mocno zaniża. Nie mam żadnej karty SIM wsadzonej do środka, więc widzimy, że tu jest jakiś, jakiś problemik. Z komentarzami wygląda to tak, że właśnie mamy tutaj tą zakładkę z komentarzami, widzimy, że mamy zakładkę tutaj ProperSound, no i tu pojawiają nam się komentarze, które po prostu możemy sobie kliknąć i wyświetlić je na ekranie. Proszę też zwrócić uwagę, że na tym wyświetlaczu tutaj w dolnym lewym rogu mamy informację o transmisji na poszczególną platformę. Mamy ikonkę oraz właśnie kropkę, czy jest transmisja dobra, czy niedobra, czy są jakieś problemy z nią. No dobra, to podsumujmy sobie. Czy to urządzenie jest fajne? Tak, zdecydowanie. Bardzo mi się ono podoba. Małe, lekkie, dobrze wykonane, fajna gumowa obudowa, dobrze wykonane gniazda. Po prostu to działa, nie miałem z tym żadnych problemów. Czy jest dla każdego? Nie. Myślę, że to jest raczej skierowane do amatorów, do osób, które zaczynają swoją przygodę albo nie mają bardzo wysokich wymagań, albo na przykład nie robią tego profesjonalnie. Dla profesjonalistów myślę, że jednak są inne, lepsze rozwiązania. Oczywiście też jakby nie ukrywając droższe i większe, no bo właśnie ten ATEM, żeby mieć te same funkcjonalności, które tutaj są, no to on na początku nawet ten ATEM ATEM Extreme jest tańszy, ale jak chcecie, żeby odtwarzało Wam, żeby Wam można było coś wyświetlać na tym, no to musicie dokładać poszczególnych urządzeń, no i się okazuje, że no wychodzi to po prostu drożej. Jest to inny też jakby target, więc jeżeli zaczynasz, jest to bardzo fajne rozwiązanie. Jeżeli myślisz o takim hobbystycznym, prosumenckim jakby transmitowaniu, świetna sprawa. Ja tego będę wykorzystywał, myślę, do transmisji właśnie do takich moich rozmów, które planuję robić. Będzie to wystarczające, pomimo tego, że ma błędy i te problemy na przykład z tym brakiem możliwości sterowania bramką szumów, ale jak dołożę dźwięku tam w tle, nie będzie problemu, nikt tego po prostu nie zauważy i będzie to całkiem w porządku. Jeżeli macie jakieś pytania związane z tym urządzeniem, piszcie w komentarzach poniżej, znajdźcie mnie w social mediach. Ja Wam serdecznie dziękuję za wizytę i do usłyszenia. Pozdrawiam, Marcin Zastawnik. Ma swoje... Czy jestem ostry? Jestem ostry, ostry, ostry. U Was na tym, czym wy... wy na... U Was na tym, na czym wy... U Was na tym, na czym wy... Jakby ja lubię takie klimaty. Zabezpiecza samo urząd... Przechodząc od razu do walet, walet.